Pora na kolejnego vloga na moim kanale i ten odcinek będzie cały poświęcony PDC Home Tour, czyli nowym rozgrywkom, które dopiero co startują w ten piątek. Wszyscy posiadacze tourcard zostali zaproszeni właśnie do tego turnieju. Rozgrywać się on będzie przez 32 kolejne dni. Każdy wieczór to nowi zawodnicy grający ze swoich domów, przed kamerkami w internecie, własna tarcza treningowa. Każdego wieczora zobaczymy czterech nowych graczy podzielonych na grupy. I już od piątku startują pierwsze cztery grupy. W sensie każdego dnia nowa grupa, ale znamy uczestników z czterech pierwszych dni. Będzie to m.in. Peter Wright, mistrz świata, będzie Gerwyn Price, będzie Lisa Ashton, Dave Chisnall, Scott Waites, Jamie Lewis, czyli niedawny półfinalista Mistrzostw Świata sprzed roku. Naprawdę śmietanka darta. Zaproszeni, tak jak powiedziałem, zaproszeni zostali wszyscy uczestnicy, wszyscy posiadacze tour card, czyli top 128 można powiedzieć świata, ale już wiemy, że Michael Van Gerwen odmówił udziału w tym turnieju. Powiedział, że nie jest w stanie zapewnić warunków, które jakby wymaga od darterów PDC. Holender podkreślił, że ma bodajże 3 psy, ma dwójkę małych dzieci i nie będzie w stanie po prostu zapewnić spokoju na kilka godzin, żeby rozegrać wszystkie mecze. Trochę to naciągane, szczerze mówiąc. Takie trochę wykpienie się z tych rozgrywek, bo może nie ma dużych pieniędzy do wygrania, nie ma o co walczyć, ale nie ma co krytykować Van Gerwena. Chce sobie odpocząć, w spokoju potrenować w tym czasie kwarantanny, że tak to nazwę. Powiedział, że bardziej ceni sobie treningi z Vincentem van der Voortem niż takie rozgrywki online. Dobrze, zrozummy to. Zobaczymy, jak się zaprezentuje, jak wrócimy już na tą wielką scenę. Trzeba docenić też to, że Peter Wright, Gerwyn Price, Dave Chisnall, czyli sama czołówka darta na świecie, zaakceptowała od razu te zaproszenia i wystąpił już w tych pierwszych czterech wieczorach. Zobaczymy, jak odpowiedzą na to polscy darterzy. Może sam wystosuję do nich takie pytanie i będzie takie fajne info na kanale. Zobaczymy, co myślicie o tym. Możecie pisać w komentarzach jak najbardziej, albo na fanpage. Sam jestem ciekawy, co byście jeszcze zobaczyli na kanale. Była ostatnio recenzja tych lotek Krzysztofa Kciuka, którymi obecnie rzucam. Jest też dużo darterskiej matematyki, która na pewno też niedługo zagości znowu na kanale. Ale widzę, że chyba ta darterska matematyka jest najlepiej odbierana przez Was i ten temat trzeba kontynuować, tym bardziej, że można powiedzieć, że to jest praktycznie studnia bez dna. Można tak kolejne odcinki nagrywać, bo jest tego dużo, naprawdę. Checkouty, zejścia, dużo możliwości i jest o czym opowiadać, jest co nagrywać.
Czy coś więcej? Turniej PDC Darts at Home. Każdy mecz jest rozgrywany w formacie do 5 wygranych legów. Z grupy wychodzi bodajże dwóch najlepszych albo jeden najlepszy darter. To gdzieś tutaj zamieszczę na grafice. Muszę sprawdzić na stronie PDC. I ruszamy już od piątku. Już pierwszego wieczora zobaczymy Petera Wrighta, w sobotę zobaczymy Gerwyna Price'a, w niedzielę Dave'a Chisnalla. Jest co oglądać. Warto się za darmo zarejestrować na stronie PDC TV. Nie wiem, czy sam stream będzie darmowy, bo wcześniej, żeby oglądać transmisję na stronie PDC TV, trzeba było wykupić subskrypcję, która kosztowała 60 funtów na rok. W tym momencie ciężko mi powiedzieć, czy te same streamy będą dostępne za darmo, ale wychodzi na to, że tak. Ale zobaczymy już od piątku, możecie się przekonać, nic to nie kosztuje, żeby się zarejestrować i sprawdzić. A w tym vlogu to będzie na tyle. Tak jak mówię, zostawiajcie lajki, subskrypcje, wchodźcie na fanpage. Te liczby pokazują, że warto się starać, a te suby na YouTubie ostatnio rosną. Nawet lajki na fanpage'u podskoczyły, więc bardzo się cieszę i nagrywam kolejne filmiki. W tym momencie to tyle i tradycyjne zdrowia!